No hejka widzowie, dzisiaj jak widzicie z powrotem nagrywam grę Overpass, czyli jazda kładami i nie tylko. Czyli tutaj można jeździć no jakimiś takimi innymi skuterami. Ja nie wiem, jak te inne skutery się nazywają, tych nazw nie znam, muszę się ich poduczyć. Wybrałem dzisiaj taką nieco już trudniejszą trasę. Wow, no i widzicie, tutaj już mi pięć minut zleciało, bo wcześniej włączyłem grę i no po prostu się już wcześniej przygotowałem. No, ale no niestety czas mi już leciał. Ale ja na czas zazwyczaj tutaj nie patrzę. Yy, ja patrzę no po prostu na grę, żeby... Ja tam czas, tam widzowie, wiecie. Czekajcie, wywalę się, żeby łatwo było mi wyjechać i jedziemy, wiecie, żeby lepiej na przykład nie męczyć się z jakimiś dziurami, no to po prostu albo lepiej się wywalić, albo dać rozpocznij ponownie grę. Zaraz wam pokażę, widzowie, dwie nowe moje rzeczy, które mam tutaj, ale to na końcu odcinka. No i widzowie, widzicie, tutaj już opanowałem mniej więcej, jak dać napęd na cztery koła, napęd na tylne koła i żeby po prostu jechał. Po prostu kontrol, taką strzałkę do góry i alt trzeba nacisnąć. No ja tak do końca tego nie ogarniałem wcześniej, tylko dopiero Szymon musiał mi tak mniej więcej ogarnąć, pokazać. No i już coś tam mniej więcej wiem. Ogarnąłem też, że plus cztery to jest źle, że dodaje mi dodatkowy czas, więc będę miał na pewno już gorszy. Nara, widzowie, na przykład dajemy S C i dajemy e, główne menu, czyli po prostu dam sobie łatwiejsze e, te przeszkody i też wam pokażę, jak tutaj e, się wybieram. Tutaj mamy miejsce, gdzie chcemy jeździć, na przykład. O, takie coś sobie bierzemy. Teraz trasa, bo przedtem miałam tą. A teraz dla odmiany... A dajmy tor z przeszkodami. Tutaj mamy czas medalowy brąz osiem zero sześć, srebro sześć zero cztery, złoty cztery trzydzieści, a rekordu jeszcze nie ma. I na pewno nie będzie aż tak szybko. No i właśnie to jest ten inny pojazd, taki nie kład, tylko taki inny. No jak sami widzicie, jednak mam ich sporo, no nie trzeba odblokowywać co poziomy, tylko ma się ich sporo od razu. To jest U T V, a kłady są A T V.
Yy, taką leciutką muzykę w tle włączyłem. Miejsce Adri, Adriatic Coast, trasa Sand Trap. Nie wiem, co to znaczy. Yy, no i sobie teraz wybieram kłada, byle jakiego, takiego. No i teraz mamy przeszkody, kamienie, kłody, huśtawka. Czyli kamienie jakieś będą przez kłody i przez taką huśtawkę, co wjeżdża i potem się tak zapada. O, już wam mniej więcej zobaczyliście jedną nową może rzecz. Ja już tą trasą jechałem. W sumie tak teraz patrzę. No ale wyście jej nie widzieli. Tutaj będą dwa okrążenia. Wow, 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 wow. Zmieniłem kamerę i widzicie, już mam dodatkowy czas niestety. Wow, co go tak... Słuchajcie, co widzicie? To nie może być takie wcale proste. Nie, nie, nie. Wow, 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 wow. Jutro, widzowie, niestety powracamy do szkół. No niestety ferie zimowe się kończą. Co prawda śniegu nie było aż tak dużo, dopiero no, od paru dni jest ten śnieg. Jednak znam y, znowu od nowa, no bo to ja już jechałem i chciałem coś mm, po prostu nowego y, sobie tak zobaczyć, na przykład, nie wiem, niech będzie, a takie jakieś dziwaczne miejsca. Oj, ten pierwszy, taki ładny się wydaje, pojazd quad i ten. I jedziemy. W A S D się jedzie normalnie. Yy, więc no. W sumie wam teraz mogę jedną pierwszą rzecz pokazać. To jest nowy zegarek, słuchajcie, o. Nowy zegarek. O. jedenasta siedemnaście. Czekajcie, widzowie, muszę wam to jakoś wam pokazać. O, jedenasta siedemnaście. Tutaj tam sekundę pokazuję. Jest on w kolorze granatowo-niebieski. Jest dużo opcji, można z telefonem się podłączyć, ale ja tego nie ogarniam. Można z nim się pod wodą kąpać. Ja jeszcze nim się nie kąpałem pod wodą i wolę tego nie próbować chyba. No ale zobaczymy. I mam jeszcze jedną nową rzecz, ale to wam zaraz pokażę wszystko powoli. Albo wiem, widzowie, ściągnę ten zegarek i wtedy będzie chyba, myślę, że najłatwiej. O, tutaj macie, czekajcie, godziny, o, tu, okej, o, no normalnie y, zegarek, o, taki, no, normalny. Teraz nie będę go zapinał, bo mi z tym zejdzie trochę, bo jeszcze go nie umiem.
Wie, znaczy umiem zapinać, tylko on jest nowy i <laughs> muszę się go nauczyć. O, widzicie, pisali, że będą kamienie, są kamienie. Chyba już tą trasą też jechałem, widzowie. No ale nie pamiętam. O, i się wywali. I już mam niestety dodatkowy y, czas. Widzowie, chce wam się do szkoły, bo mi nie. No niestety. Są już tutaj takie wąskie ścieżki. O! Był, ma być huśtawka, jest huśtawka, tak? Bo mówiłem, że jest do góry, a teraz uu, zapadamy się. Dobra. Okej. Jedziemy w prawo. Kłody. Mówiłem, że są kłody i są kłody. Więc wszystko jest e, no takie same i przez trzy okrążenia, bo tutaj też pisze okrążenie, będzie tak samo, no aż mikrofon ruszyłem. No, y, kamienie są, są, więc i wywalanie jest, jest. <laughs> No, wywalanie to się tutaj nie uda bez wywalania. No, może ktoś tak umie profesjonalnie jeździć. Więc no, jedziemy już minutę, już wam mówię, minutę dwadzieścia dwa. O nie, widzowie, to jest najgorsze, ja te, tego nienawidzę, ja w to jeździłem wczoraj, ale... Aha, miało, że się uda bez problemu, ale jak zwykle upadek, hop. No i upadek. Hop. Jedziemy, trzeba z rozpędu. Wow, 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 wow. I kolejne plus cztery, ja nie mogę. Dobra, dobra, nie, no, nie, nie. Czemu? Czemu się wywalam? Te deski są brudne, nie wiem, albo że ktoś jeszcze przede mną jeździł, albo coś, no nie wiem, nie wiem. O, i się udało. Więc tutaj można grać, aha, widzowie, ja miałam przecież grać w, z kimś, a ja zapomniałam o tym. No jak zwykle, zapomniałam. A sobie jeszcze przed filmem, a ustawię sobie, żeby było więcej osób, a, a co zapomniałam. Kłody kolejne, było napisane tam kłody, więc są. No widzowie, jeszcze parę filmów tej gierki będzie. Mam nadzieję, że z wieloosobowym, że nie zapomnę. Eee, no. Wow, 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 nie, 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 <laughs> nie. Jak zwykle. No film będzie trwał, zobaczymy ile, nie wiem, nie wiem, nie wiem. No myślę, że jak przejdę jeszcze te dwa okrążenia, to też y, troszeczkę zejdzie. Bo upadków będzie co niemala. O, błotko, błotko, to jechałem tutaj to wczoraj trasę, bo pamiętam. Ja już chyba wszystkie trasy przejechałem. Niestety żadnego rekordu nie pobiłem.
Bym się zdziwił, jakbym teraz pobił. A to jest raczej niestety niemożliwe, słuchajcie. Yy, więc jutro będzie filmik, ale niestety gdzieś koło siedemnastej, osiemnastej. No bo, znaczy teraz w miarę wcześniej wracam busem, ale z, muszę odpocząć, zjeść i tak dalej, i tak dalej. O, teraz jakieś inne kłody, żeby dla zróżnicowania było. No teraz filmiki będą niestety o bardziej wieczornych godzinach, no bo szkoła, niestety. No albo że będę miał sobie jakieś wolne, no to wtedy. To wtedy yy, filmy będą. <laughs> No ale na razie niestety chyba codziennie będę chodził do szkoły. No i pierwsze okrążenie za nami. Teraz zaczynamy okrążenie numer dwa i się wywalimy za metą. Nieźle. Nieźle, nieźle, świetnie. No i tak mówiłem. Będę się teraz powtarzać, no patrzcie. Ja. To było, było. Jedziemy. Nie, wiecie co, wybiorę y, inne, bo to nie ma sensu tak ciągle tak same, bo to was by zanudziło po prostu. Wybiorę jakieś inne, bo to też, ja już wczoraj jechałem tyle razy tym, że a, wybiorę... Mm, a, to niech będzie. I będzie jakaś hardkorowa trasa. O, takie coś, dobra. No i kład oczywiście. No bo co innego. Więc jedziemy i właśnie pokazuję wam drugą nową rzecz, czyli myszka. Mam nową myszkę. O. Więc jest fajnie, mam te dwie nowe rzeczy, czyli zegarek. O. No i myszkę, także, więc no. Widzowie, tą trasą jeszcze nie jechałem, wow. I w nocy, co najgorsze, no ale przynajmniej będzie ciekawiej tak zróżnicowanie dla was, bo byśmy się zanudzili w kółko te same trasa, to by była nudna. Tutaj mam trzy bardziej ciekawsze, bo jeszcze w to nie grałem. No właśnie. Widać, że w to nie grałem, bo tak nie wiem, gdzie tu jechać tak właściwie. No, i się będę nie ciągle wywalał, ale o to, znaczy o to w tym nie chodzi. O po prostu, o, jedź, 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 no i mijamy. Ej, widzowie, mi te minuty na tym filmie bardzo szybko zlecą, bo gram się, skupiam na grze. No i szybciutko mi to leci. Aha.
Czekajcie, widzowie, wolę się wywalić i mnie przeniesie. Lepiej się wywalić, niż się nie męczyć. O, jedź, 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 no nie. Coś czuję, że tu chwilę mi zejdzie. Na pewno trzy okrążeń tutaj nie zrobię. Nie mam mowy, ja sobie przed filmem tak ze dwie trasy pojeździłem, żeby tak sobie się przygotować do filmu. E, jutro będzie, widzowie, e, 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 Farming Simulator dwa, dziewiętnaście, bo rzadko go nagrywam. I dzisiaj sobie coś zaplanuję, co by robić po prostu. E, o, poszukam, jak po prostu zaorać pole. O, jak mi wtedy mi się udało przejechać, po, o teraz po błotku, pachołki, widzę, że trzeba omijać fajnie. Coś ciekawszego, no i wjechałem w pachołek, to niespecjalnie jakby co. Po prostu takie jest ukształtowanie terenu, błotko i hopa, łopa, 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 łopa. Dobra. Gdzie teraz? A to jest po prostu takie hopki czas od czasu. Dobra. Nie. A, teraz tutaj jedziemy, jedziemy. Nie, wolę się rozpędzić. Przejedziemy to, widzowie, i kończę film. Uwaga, hop, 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 hop. Dobra. Ium. O, to już na sto procent kończę film, bo tutaj widzę jakieś już skomplikowane rzeczy, więc to był Overpass, nowa myszka. O. Jest tylko tutaj podświetlana, no i tutaj tak troszeczkę, no troszeczkę mniej, ale no cóż. Więc napiszcie, jak wam się podoba zegarek i no myszka, więc i ta gra, więc wszystko napiszcie, więc łapeczka, subskrypcja, komentarz. Jechałem teraz składem. Więc co, hej!